Na czym to ja stanąłem? Ha! Jaki żart na dzień dobry! Dzień dobry! Gramy w Uncharted cztery.
Mam pomysł.
No, okej.
Pomożesz?
Okay. Jasne, jasne.
Okej.
Dobre pomysły zawsze chętnie.
Dobra, gotowy?
Chłopaki nie dadzą pogadać za bardzo, to oczywiście jest zaletą Uncharted, nie macie niewątpliwości.
Krok drugi.
Podnieść żyrandol. Dobra myśl.
Co się tak dziwisz?
No po prostu podziękuj.
<laughs> Dziękuję. O, dobra, zrobiło się szykownie.
Wejdźmy tam.
Uff. Panie kochany, czy ja tam dosięgnę liną stąd? To jest, to jest ważne pytanie. Dobra nasza. Czy tam kierunek na wprost będzie sensowny, czy bardziej nie? Nie, nie, czy będzie bardziej bezsensowny, co? No bo to tam się wydaje dobry pomysł. Ale tak w zasadzie nasz bohater gdzieś wyciąga rękę do czegoś, ale...
Spróbuj dosięgnąć drugiego łańcucha.
A, tak właśnie coś czułem. Dobra rada, Samuelu.
O, brawo, Tarzanie.
Chyba zejdę sobie trochę w dół. Nie, nie da rady. No może jednak tak. Dobra, to się teraz rozwahamy trochę lepiej. Rozwahadłujemy. Okej. Okay. O, strasznie ciężko to idzie, tak. Panie kochany, no ale to pewnie po to, żeby tutaj coś znaleźć. Czy mam, mam się do czego chwycić, bo Drake wyciąga rękę, ne? O, dobrze. Ann Bonny.
Przepraszam.
Ciekawe. Wszyscy są określeni jako złodzieje, a ta została przecięta. Wybaczcie, to moje chybotanie się na linie.
Co?
Depczesz po Baldridge'u.
A, faktycznie.
No dobrze, chyba dotarłem. Ta nasza przygoda dzisiejsza nie zapowiada się zbyt optymistycznie, zważywszy na moje wahadłowanie słabe. Wiem, że tak się nie mówi, żarty sobie robię czasami. O, gdzie my w ogóle jesteśmy tak? To, to oczywiście kojarzę ten budynek, ale on jest strasznie duży. A, jesteśmy po jego lewej stronie. No dobra, dobra. A dokąd zmierzamy, to też jest ważne pytanie. Ale gdzieś mi brakuje trochę odpowiedzi, które no tutaj się powinienem wspiąć. O tak. Teraz pójdziemy tędy i tędy i tu.
Dobra. No to na górę.
Aż dziw, że te schody się nie rozpadły.
Ej, ej, ej. Nie kracz.
Na pewno się rozpadną teraz. Chociaż wyglądają dosyć stabilnie. Ładnie tu sobie zbudowani. Czy ja czegoś nie przegapiłem tutaj w tym... A, przegapiłem.
Pośpieszyłem się.
A nie mówiłem?
Bo tu już schodów nie ma, natomiast można wejść tu na górę. O tak. To wygląda całkiem przyzwoicie z pominięciem tutaj ewentualnych...
Nathan, widzisz tę wieżę?
Widzę!
Zaraz. Którą wiedzę masz? Znaczy wieżę masz na myśli? No? A. Shit. Tam liną nie rzucę, jest za, za, jest za, za daleko, ale może... O, właśnie tak. Jakbym wszedł wyżej, może po prostu... No, tak, tak, może zamiast się gibać, to sobie troszkę do góry. Coś tak się próbuję tutaj. No właśnie, to chciałem zrobić. Czekaj, przyjacielu, przyja- bracie przyjacielu, bo mnie strącisz mnie stąd. Jak...
Tu nie zahaczę się w żadnym razie. Hmm. To są jakieś schodki, to jest jakieś zejście, ale ja się boję, że ja mógłbym tu zejść niżej i... Sam nie wiem, dokąd my w zasadzie chcemy się udać. Może tu? O, wysoko i nieprzyjemnie. Ciągle jest za wysoko, nie? Na takie zabawy. Cholera jasna. Wróćmy trochę wyżej, rozejrzę się. No ale tutaj mam ruch mocno ograniczony. Natomiast tutaj, tutaj jest jakieś wejście jeszcze. Nie zwróciłem uwagi na te kraty. Ten biedny już tu wisi. Dosyć długo. Czemu nic nie mówisz sam?
Ej, sam?
No?
Już nic. Po prostu upewniam się, że jeszcze żyjesz.
Haha.
To dobre, było strasznie adekwatne.
Już prawie na miejscu.
Cieszy się jak dzieciak.
Nic tu nie ma, żadnych ciekawostek? O, proszę bardzo.
Podsadzić cię?
Byłbym wdzięczny.
Chodź, gotów?
Jak nigdy.
Okej. Dobra.
Mam coś. Odsuń się. No to... Le...
Bałem się, że zrobi dziurę w podłodze i mi się wszystko posypie. Ale nie zrobiło. Chociaż zagranie, trzeba było przyznać, jest ryzykowne.
Wow, wow. Niezłe widoki, co?
No jest. Po drugiej stronie rzeki.
O kurczę pieczone.
To co, idziemy? Złupić bogaczy?
Zastanawiam się, czy Rafe już tam się czasem nie udał.
Ej, da się tam zejść?
Ech, tak jakby. Chodź.
Gdyby, gdyby tymi statkami przewieźli śmigłowce, to, to by już dawno byli na miejscu, nie? Rany boskie. Widoki takie, że szczęka opada, co? Staram się nie kręcić za bardzo kamerą, byście mogli...
Jak myślisz, kiedy dotrzemy do New Devon?
Ach, za kilka godzin. To zależy od tego, ile będzie przeszkód po drodze.
Shit.
Ja, psiakra! Nic ci nie jest!
Nie! No chodź! Przez okno!
No dobra, dobra, to jest Jezus Maria.
Tak, uważaj! Rusz się!
Dalej, brachu!
Widocznie naprawdę lubią eksplozje, co?
Nathan! Tu na dole!
Idę!
O, shit. No, stary, twoje życie od tego zależy, skacz! Oh. Jezus, nie jestem w stanie.
Gdzie jesteś?
<gasps>
Ja, nie! Uwaga! O, no. Jezu, było blisko.
Coś mi mówi, że mają nas dosyć.
Serio? Skąd ten wniosek?
Tędy! Szybko!
Nie czekaj, biegnij!
Nathan! Nathan! Wstawaj, bracie, spadamy! Musimy wiać! Już!
Oh, shit.
Niech ich. Sam!
Ej, tutaj!
Chodź tutaj!
Mam ich!
Wejdź po linie!
Zastrzelić go!
Mów paciorek!
Załatwiłeś go!
Kurde, nie ma to jak snajperką z jednej ręki, kurde, wisząc w powietrzu strzelać. Ale to... No. Jezus Maria, serio?
No nie, to jest!
Nie, nie!
Szybko! Nie zwalniam! Nie zatrzymuj się!
Dzięki. Ła!
Ty!
O, to jakiś obłęd! Chodu!
Pomóż mi otworzyć te cholerne drzwi! Otwórzmy te cholerne drzwi! Nie zatrzymuj się! Biegnij!
No nie zamierzam się zatrzymywać.
Okej. Cholera.
Granat!
Shit.
O, o jutro będę skop mu tyłek sam. Hej, sam skop mu tyłek!
Oh shit, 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 shit. No kurde, ja tu dzisiaj nie wejdę.
Okej, jeszcze raz.
Dobra, może od środka będzie łatwiej. Tędy? I tutaj. O! Jezus, ta Bruce Lee w spódnicy.
Okej, czekaj. A, cześć, Nadine. Miło cię widzieć. A, dobra, mam go, mam go!
Co ty tam bredzisz?
Moje bezpieczne słowo.
Widzę, że cię to bawi.
Ach, tak już czasem mam.
Ta. Ty i twój brat okazaliście się skuteczniejszymi poszukiwaczami skarbów. Niestety gramy w innych drużynach.
Cześć. Nic straconego.
Zaufać Drake'om? Drugi raz już się nie nabiorę.
Ej, ej, przegadajmy. Dobra, to było gorsze niż myślałem. To ja chyba już sobie pójdę.
I ty myślisz, że tak po prostu pozwolę ci odejść?
Byłoby to mądre posunięcie. O, daj spokój, Nadine, serio? Wiem, że jesteś twarda i w ogóle, ale nas jest dwóch.
Myślicie, że moi ludzie tu nie idą? Muszę im kupić trochę czasu. Chyba że sama was załatwię.
Co jest całkiem możliwe.
Mordę.
Kurde, no nie można jej uniknąć w ogóle.
Mam dosyć twojego brata! I mam dosyć ciebie!
O, co to to nie?
Odważ się!
Nie można uników zrobić przy niej. Po prostu nie, no nie da się już.
Możemy o tym pogadać?
Nie sądzę.
Matko jedyna. Jezus Maria.
Już idę. Zaraz tam będę sam. Nadine!
Mam nadzieję, że trafił. No kobieta piękna, wyjątkowo, ale... No nie wiesz.
Jesteś szybka, ale nie aż tak.
Zapomnij o niej. Musimy natychmiast zwiewać za nią i... Ej, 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 ej! Uspokójmy się. Uspokójmy się, dobrze?
A to ciekawe. Nate? Samuelu? Odłóżcie swoją broń! Wszyscy! Nie.
Rafe, przecież on to zrobi.
Nie, nie przejmuj się nim, Nadine. Oni nie mordują z zimną krwią. To nie ich styl.
Taki jesteś pewien, Rafe?
No śmiało. Strzelaj.
Sam.
Zrób to, a zginiecie obaj.
No to trudno.
Ani kroku dalej!
Nawet takiego?
Sam, oddaj tę broń!
Ostrzegam cię.
Zrób to!
Spokojnie!
Trzymać ogień, nie strzelać, mówię! Odłóż go.
Spokojnie. Okej? Spokojnie.
Nie martw się, Nadine. To nie w ich stylu.
Nie sądziłem, że się odważy. Samuelu, jak tam? Wiedziałeś, że tak się to skończy, co?
Ej! Musiałeś? Masz nas w garści, spokojnie. Jesteś biznesmenem, może dobijemy targu.
A, targu. No, zaciekawiłeś mnie. No śmiało, słucham.
Chwileczkę. Czekaj. Chcesz znaleźć skarb Avery'ego? Pomożemy ci.
A ja w zamian was nie zabiję.
Tak. No i odpalisz nam działkę.
<laughs> Ten gość ma naprawdę tupę.
Tylko tyle, żeby mógł się wykupić, okej?
Wykupić?
Nathan.
Tak. Gnił zaraz w więzieniu. Uwolnił go niejaki Hector Alcazar. Ma u niego dług.
Wow. O czym ty do cholery gadasz, Nate? Alcazar został zastrzelony. W Argentynie jakieś pół roku temu. <laughs> To ja wyciągnąłem sama.
Co?
O, wow. Co ci powiedział? Sam. Co ty wymyśliłeś za bajeczkę? O Alcazarze? Serio? Smutne. Okłamałeś swojego braciszka?
Marnujemy tylko czas.
Momencik. Sęk w tym, Nate, że ja nie przestałem szukać tego skarbu. Tylko cały czas gubiłem trop. <laughs> A potem słyszę, że nasz drogi Samuel Drake, znawca Avery'ego, żyje. I ma się dobrze. Nie było żadnej ucieczki. Przekupiłem naczelnika, a on wyszedł przez główną bramę. Przez ostatnie dwa lata szukał drugiego krzyża Dyzmy. I wiesz co? Robił to dla mnie.
Nie, to jakaś bzdura.
Czyżby? O! Sam zaprzeczysz?
Nate,
O, sam. Jezu, nie, nie.
posłuchaj. Skarb Avery'ego jest nasz. Zawsze był nasz.
Porzuciłem dla ciebie wszystko.
<laughs> Ej, słuchaj, słuchaj. Nate, jeśli cię to pocieszy, mnie również nabrał. Najpierw mi nawiał i wciągnął ciebie oraz tego staruszka w to wszystko, co nie ukrywam sam, bardzo źle mi robi. Ale to jest już przeszłość.
Nie zasługujesz na to.
A ty? Z tego co pamiętam, jesteśmy złodziejami, węszącymi gdzie nie trzeba.
Rafe,
Co?
skończysz to wreszcie, czy ja muszę?
Słyszeliście panią?
Ej, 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 coś pominiesz i możesz się pożegnać ze skarbem. Sam powiedziałeś, że gubiłeś tropy? Zrozum to, Rafe, potrzebujesz nas.
Masz rację. Połowiczną. Wystarczy mi sam.
Zaraz zaczekaj, popełniasz błąd.
Rafe, nie, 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 nie rób tego!
Shit.
O, o Boże. Nate! Hej! Nate!
Kurde, wiedziałem, że tam coś się święci z tym samym.
No, oto i on.
O tak.
A w ogóle kto tu mieszka?
Nie mam pojęcia, ale to na pewno ten adres. Obserwuję to miejsce od dobrych paru dni. Dom jest pusty.
Tę historię od początku chciałem poznać.
No i jesteśmy.
Wow! Ten dom jest wielgachny.
Aha.
Od czego mamy zacząć?
A najlepiej od znalezienia wejścia. A później zrobimy sobie wycieczkę.
Elegancko.
Myślisz, że mają tu alarm?
Spróbujmy dostać się do środka, nie tłukąc okien. Drzwi frontowe na bank są zamknięte. No, a nie mówiłem?
Spróbować nie zaszkodziło.
Dawno nikt tu nie mieszka, co? Korespondencja nie dochodzi. Zaczynam się zastanawiać, czy to nie jest czasami rezydencja rodziców Rafe'a. Ale zobaczymy. To by była spora niespodzianka, nie?
Dobra, chodźmy na tyły. Ej, Nathan, patrz! Otwarte okno.
Faktycznie.
Tędy, za mną. Okej, daj rękę. Dobra, i po bólu.
Bo muszę z podwyższenia skakać.
Chodź, Nathan.
Wow. Strasznie tu.
Tak, trzymaj. Mam zapasową.
To szukamy jakiegoś konkretnego pokoju?
Po prostu szukaj książek, dzienników, dokumentów, takich tam.
Chwila na przemyślenie, kurde, no. To był niezły zwrot akcji.
Hmm, nic ciekawego.
Wydawało mi się, że jak... Hmm, jak coś takiego ma się wydarzyć, to już by się wydarzyło wcześniej. Ciekawy jestem też, czy Elena znalazła Drake'a faktycznie, czy tylko mu się wydawało.
Pudło.
Na tym strychu ich nie znajdziemy. Te pudła są pełne starego sprzętu turystycznego.
O. Panno Evelyn, nazywam się Kenshiro Namba. Miałem okazję niedawno wysłuchać pani wykładu w Bractwie Poszukiwaczy Przygód, na którym omawiała pani swoje niedawne znalezisko. Zestaw zbroi z ery Tokugawa, który odkryła pani u wybrzeży Okinawy. Pani prezentacja mnie zafascynowała, ale przyznam, że byłem obruszony protekcjonalnym tonem pytań z audytorium. Uważam, że uznanie zasług i szacunek za włożoną pracę nie powinny zależeć od czyjejś rasy lub płci. Jestem pewien, że oboje mieliśmy podobne przykre doświadczenia w tej materii. Piszę do pani, ponieważ wszedłem w posiadanie, jak mniemam, francuskiej zbroi turniejowej. Choć nie jestem przekonany co do jej daty, datowania i kraju pochodzenia. Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdyby ktoś o takiej wiedzy jak pani rzucił okiem na ten przedmiot. Jeśli jestem zbyt bezpośredni ze swoją prośbą, najmocniej przepraszam, ale pozostanę w mieście tylko do końca przyszłego miesiąca. We wrześniu wyjeżdżam na Islandię badać wikińskie, wikińskie grobowce. I bardzo bym żałował, gdyby nie skorzystał, gdybym nie skorzystał z okazji i nie próbował z panią porozmawiać. Gdyby zechciała się pani ze mną skontaktować, zatrzymałem się w hotelu Leno. Z wyrazami szacunku, Kenshiro Namba. Okej. No. No dobrze. Tędy raczej nie zejdziemy. Może Samuel coś wymyśli.
A, wystarczy.
Nasz niedoszły zdrajca. Bo jeszcze nie doszł.
No to na dół.
To jakie znajdziemy?
Dzienniki mamy? Nie pamiętasz? Wszystkie miały brudno-białe oprawy.
Wiem, ale to ogromny dom. No i jest.
Jest.
Biała skóra. Sam chyba coś mam.
Serio?
Nie, to nie mamy.
Ale dobrze skojarzyłeś. Szukajmy dalej.
To ten facet. A, ten facet kupił rzeczy matki Drake'ów. Po wypadku zakładam. Chyba tak, to chyba chodzi o wypadek, nie?
Ej, Sam. Może zwariowałem, ale to chyba waza z dynastii Ming.
Nathan, przestań. Kto normalny trzymałby wazę z dynastii Ming na widoku?
Ta, to pewnie tylko podróbka.
No jasne, tak?
Tak.
Jakby tak wzięli tą wazę, to by byli ustawieni pewnie przez długi czas. Hipoteza z rodzicami Rafe'a raczej nie wchodzi już w rachubę. Tylko kim był ten poszukiwacz przygód? A w zasadzie poszukiwacz artefaktów. Drogi Eddie, pozdrowienia z Peru. Mam nadzieję, że mój list dotarł bez problemu. Nie ma tu żadnej placówki poczty. Trzeba się zadowolić kawałkiem łąki służącym za lotnisko lub łodziami płynącymi w górę rzeki Manu. Żałuj, że nie widziałeś wczoraj wyjców, jasno-pomarańczowe stworzenia z pełnymi ekspresji twarzami i ciekawskim usposobieniem. Odgłosów, które wydają, nie nazwałbym wyciem, brzmią jak huragan pomieszany z rykiem lwa. Gdyby nie było to nielegalne i niebezpieczne, przywiózłbym ci takiego wyjca do domu jako zwierzątko domowe. Twoja mama jest zajęta przygotowaniami do jutrzejszej wyprawy w głąb dżungli, która, mam nadzieję, zakończy nasze badania. Przesyła ci uściski. Obiecuję ci, że jak podrośniesz, to zabierzemy cię ze sobą na jedną z naszych wypraw, żebyś mógł samemu zobaczyć wielki świat. Słuchaj się babci i ucz się pilnie. Widzimy się za miesiąc. Ucałowania. Tata. Do kogo on pisał? Drogi Eddie. Okej. Okay. Eddie. Jaki Eddie?
Hej, te pudła ci coś przypominają?
Każdy z naszych domów.
Właśnie.
Tata zawsze powtarzał, po co się rozpakowywać? Za miesiąc znowu się przeprowadzamy.
Ta? Zawsze grał dupka.
Sprawdzamy tu coś tam dalej. Stąd, stąd, tędy, tędy żeśmy tu dotarli, nie? Więc może... Tak, tu jest waza z dynastii Ming.